Piękne dobra w każdym względzie. Lasy, gleba wyśmienita. Dobrą żoną pewnie będzie. Co za czynsze. To kobieta, trzy folwarki.
Miła wdowa.
Arcymiła, ani słowa. A cóż polewki dziś nie dacie? Długoż na co będę czekać?
Tylko pozwól. Kładłem nawet w strzemię nogę, kiedy nagle wielka sprzeczka przedsięwziętą spaźnia drogę. A ta była w tym sposobie.
Słuchaj.
Zaraz szedłem sobie i natęga, włos w pierścienie, głowa w górę, a wejrzenie niech truchleje płeć zdradziecka.
Słuchaj.
Zaraz idę sobie, a w tym jakaś księżna grecka, anioł bóstwo, zerk z karety. Giną za mną te kobiety, zerk więc na mnie, zerk ja na nią. Koniec końców pokochała, zawołała etc. Książę tygrys ludzi zbiera.
Cóż sprowadza w nasze strony?
Miłe wszystkim nam zdarzenie.
Tym zdarzenie?
Twe zamęście.
Moje?
Właśnie. Miałem szczęście mieć u siebie na wieczerzy lorda Pembroke, kilku panów, cały tuzin szambelanów, dam niewiele, ale jakich?
E, któż z kim swata?
Szmer się szerzy, za mąż idzie piękna Hanna. Ten zapewnia, ów nie wierzy, ale każdy z ucznych czyta. Ten milady, Bóg kobita, lecz w zazdrości diablik mały, wciąż mnie szczypiąc pod serwetą, na pół z płaczem dwakroć pyta, skąd masz styczność z Hanny losem? Ha! Spokojną bądź w tej mierze, szepnę w uszko wdzięcznym głosem, przyjaciela Hanna bierze.
Ależ kogo? Powiedz kogo?
Wszyscy wybór chwalą zgodnie, bo nie chwalić jakże mogą.
A, rozumiem.
Człowiek grzeczny i majętny i stateczny.
Od cześnika ma zlecenie i zachodzi tak z daleka tam, gdzie się go dawno czeka.
Co za człowiek uka duka, samo chcący guza szuka i mnie jeszcze go nagoni. Bój się Boga, idź do czarta.
Nie, nie pójdę, tu zostanę.
A to jakaś ćma uparta. Ale patrz no, bratku, co to? Brzęknij tylko.
Złoto!
Złoto.
Będzie twoim.
Niech pan siada.
Ale darmo nikt nie daje.
Wielka prawda. Cóż wypada bym zrobił, gdyż zostaję w położeniu arcyciasnym. Za procentem moim własnym trzeba jeździć jak w konkury, a w kieszeni, panie bracie, albo pustki, albo dziury.
Kocham Klarę.
Otóż macie.
I chcę zostać tu przy Klarze.
To źle.
Czy źle?
Niekoniecznie, ale Cześnik w tym zamiarze pewnie będzie działać sprzecznie.
Niechaj nie wie.
Jak się dowi, trudno będzie.
Niech mnie przyjmie. Tu początek, koniec w głowie.
A jak Cześnik na mnie wsiędzie?
Nic nie znaczy.
Ba, jak komu? I dla Klary, u komisarza.
Jestem Wacław.
Posłuszeństwa, chcąc dać miarę, milczeć trzeba sześć miesięcy.
Nic nie gadać.
Tak, nic więcej. Wytrwałości zaś dam wiarę, gdy o chlebie i o wodzie.
Tylko przebóg niezbyt długo.
Rok i dni sześć.
Jestem w grobie, ale zawsze twoim sługą.
Zaś śmiałości w tym sposobie da mi dowód, kto dać zechce. W oddalonej stąd krainie jadowity potwór słynie. Najmężniejszym trwogą bywa. Krokodylem się nazywa. Niech go schwyci i przystawi, moje oko nim zabawi, bom ciekawa jest nad miarę widzieć żywą tę poczwarę.
Miejże człeku Boga w duszy. Nie wysyłaj nieboraka, nim mu w lesie utniesz uszy, mnie tam spotka hańba jaka. Wszakżeś mówił dzisiaj rano, miłe mi jest jeszcze życie, gotów otruć, zabić skrycie.
Skrycie? Nie na boskim świecie.
Ej, tam co to?
Tak ci przecie mnie pod nosem łba nie utnie.
Diabeł nie śpi.
A bałam utnie.
A nuż by mnie...
Niech spróbuje. Taką bym mu kurtę skroił.
Diablisz mi tam po tej kurcie, jak zadyndam gdzie na furcie.